Wow, to krzesło jest takie fajne! Szymon, przestań się wygłupiać. Ty też jesteś śmieszna, Iris. Ty się bawisz, a to mnie ochrzanią. Ha, pobawię się też tą piłką. Idę zobaczyć, co tam dalej jest. Szymon, gdzie ty jesteś? Spóźnimy się na samolot. Hej, kto tam? Szymon, gdzie jesteś? O, znowu? Szymon, zatrzymaj tę windę. Auć, przewróciłem się. Co ty tu robisz, kolego? Masz samolot do złapania. Odprowadzę cię. No dalej, pospiesz się trochę. Czekaj, a gdzie moja siostra? Mamo, tato, zapomnieliśmy o Iris. O co chodzi? Pobiegła mnie szukać i spóźniła się na samolot. Gdzie jest Szymon? Gdzie on pobiegł? Nie mogę go nigdzie znaleźć. Zgubiłam mojego braciszka! A co my tu mamy? Dziecko co? Co ty tu robisz? Moi rodzice mnie zostawili. Dobra, zaprowadzę cię do innych dzieci. No dobra, chłopaki i dziewczyny, poznajcie Iris. Jej rodzice też zostawili ją na lotnisku. Tak mi smutno. Cześć wszystkim! Cześć, jestem Laura, a ja jestem Diana. Hej, a ja mam na imię Roy. Witaj w naszej rodzinie. Każde z nas zostało porzucone na tym lotnisku. Dlaczego nie szukacie swoich rodziców? I jak to w ogóle trafiliście? Ja trafiłam tu całkiem niedawno. Moi rodzice ciągle się kłócili. Kłócili się cały dzień, codziennie. Tak często, że praktycznie całkiem zapomnieli, że w ogóle istnieje. Znowu nakupiłaś ubrań. Przynajmniej jedno z nas o mnie dba. Ale nikt nie dbał o mnie. Kłócili się nawet na lotnisku. Kłócili się przy odprawie bagażu, a potem się kłócili, gdy wchodziliśmy do samolotu. A ja tylko stałam i patrzyłam. Znowu zapomniałaś paszportu. To ty miałeś to sprawdzić dwa razy. Nieważne, jak bardzo się starałam. Nie mogłam ich powstrzymać. Co to było? Zobaczyłam pięknego motylka. Złapałam go! Mamo, tato, gdzie jesteście? Nawet nie zauważyli, że zniknęłam. Gdzie się podziała nasza córka? To ty miałeś jej pilnować. I tak tu trafiłam. O, jaka smutna historia. Strasznie mi przykro, że cię to spotkało. Spoko, pogodziłam się z tym. A teraz ja opowiem ci moją historię. Moja rodzina miała mnóstwo dzieci. Było nas tak dużo, że kompletnie o mnie zapomnieli. Zasnęłam na ławce, a kiedy się obudziłam, już ich nie było. To okropne! Nie mogę uwierzyć, że tak po prostu o mnie zapomnieli. Myślę, że oni do dziś nie wiedzą, że mnie nie ma. To takie smutne. No to teraz moja kolej.
Moja mama pracowała jako stewardesa. Zawsze mnie wszędzie ze sobą zabierała. O, Roy, jaki z ciebie cudowny chłopiec. Jestem pewna, że wyrośniesz na pilota. Drodzy pasażerowie, za chwilę startujemy. A potem mój wózek po prostu się stoczy. Drzwi się zamknęły i samolot odleciał beze mnie. Ach, moje dziecko! Pracownicy lotniska postanowili się mną zająć. Byłem tu pierwszy. Chyba na razie zostaniesz tutaj, kolego. Byłem taki samotny. Czekałem na mamę całymi miesiącami. Nie martw się, maluchu. Twoja mama na pewno po ciebie wróci. Ale ona nigdy nie wróciła. To najsmutniejsza historia na świecie. Zaraz się chyba rozpłaczę. To nie fair. Spoko, z czasem się przyzwyczaiłem. Znalazłem tu wielu przyjaciół i jedzenie też jest całkiem dobre. Proszę, macie coś na ząb. Trzeba zawsze patrzeć na jasną stronę. Wiecie? Nie, w żadnym wypadku. Nie będę tu tak siedzieć i czekać. Ale co w ogóle możemy zrobić? Nie chcę spędzić całego życia na lotnisku. Róbcie co chcecie, ale ja znajdę stąd wyjście. A potem odnajdę swoją rodzinę. Zrobię to choćby nie wiem co. I myślę, że powinniście iść ze mną. O nie, dzieci próbują uciec! Czemu one nie mogą po prostu siedzieć spokojnie? Od teraz będzie was pilnował oficer pieseł. Proszę, wracajcie do pokoju. Nie mam mowy. Nie pozwolę, żeby nas tutaj zatrzymali. Roy, musisz wyciągnąć kamerę. Musimy odciągnąć uwagę pieseła. O, patyk! Oficerze pieseł, aport! Już nie będzie nam przeszkadzał. Jesteś genialny, Roy! I jeszcze taki przystojny. Jesteś najfajniejszy ze wszystkich. Uwaga, pasażerowie! Zaczynamy boarding lotu powrotnego. Musimy się tam dostać. Dobra, złapię to krzesło. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jest! Brawo, Diana! Teraz możemy uciec! Co? Ej, gdzie się podziały dzieci? Dobra, musimy też wyłączyć tę kamerę. Jubi! Na razie idzie nam świetnie. Ruszajmy! Wolność czeka. Dzień dobry, chcemy wejść na pokład. Roy, ty nie miałeś być piętro niżej? Dzieciaki nie mogą tędy przechodzić. I nie widzę tu z wami żadnego dorosłego. Więc wracajcie do pokoju, zanim wezwę ochronę. Mam pomysł. Roy jest wystarczająco duży, żeby udawać dorosłego. To znaczy, że potrzebujemy nowych ubrań.
Aha, te buty wyglądają zabawnie. Chwila, jeszcze czegoś brakuje. O, przyda się ta kurtka. Wow, Roy wygląda teraz jak prawdziwy dorosły. Wyglądam jak wasz tata. Masz tu pieniądze. Zapłać za te ubrania. Elegancko, proszę pana. Ten strój świetnie na panu leży. Teraz nareszcie możemy stąd wyjść. Dzień dobry, to mój bilet. Sprawdźmy. Wszystko się zgadza. Może pan przejść. Teraz wreszcie wrócimy do naszych rodzin. Proszę, zapnijcie pasy bezpieczeństwa. Lecimy! Panie i panowie, czas na obiad. Proszę się częstować. Jeśli będziecie czegoś potrzebować, zawołajcie nas. Wow, ale super! Nie wierzę, że dają tu jedzenie za darmo. Już niedługo będziemy w domu. Panie i panowie, dotarliśmy na miejsce. Samolot wylądował bez problemu. Musicie iść dalej beze mnie, przyjaciele. Ja zostaję tutaj. Ale dlaczego? No weź, Roy, nie zostawiaj nas! Nagle zrobiło mi się tak smutno. Bo wiecie, chyba już znalazłem swoją mamę. Co? Naprawdę? To cudownie! Tak się cieszę. Do widzenia wszystkim! Ej, gdzie ja cię już widziałam? Nie mów, że mnie nie pamiętasz. To ja, twój syn. Ten, którego zgubiłaś. Mój ukochany synek! Mamusiu, wreszcie cię odnalazłem! Mój syneczku, ale się cieszę. Nareszcie znów możemy latać razem. A teraz pokażę wam, jak używać kamizelki ratunkowej. Patrzcie, to moja rodzina! Tak bardzo za wami tęskniłam. Kochanie, już nigdy cię nie zostawimy. Dzięki Bogu, że cię znaleźliśmy. Tak bardzo was kocham. Cieszę się, że Iris znalazła rodziców. A teraz chodźmy szukać twojej rodziny. Jak to nie wiesz? Gdzie jest moja córeczka? Tu jestem. Diana, tak nam przykro, że cię zostawiliśmy. Kochamy cię nad życie. Ja was też kocham. No dobra, teraz moja kolej. Gdzie może być nasza Laura? Mam tylko nadzieję, że nic złego jej się nie stało. Co to? Czy to jej koszulka? Mamo, tato, wreszcie was znalazłam. Strasznie nam przykro, że cię zgubiliśmy. Nic nie szkodzi. Ważne, że znów jesteśmy razem. Biegnij i baw się dobrze, Mary. Spokojnie, jest w dobrych rękach. Spodoba ci się tutaj, kochanie. W porządku, udało się. Mam nadzieję, że będziesz się dziś dobrze zachowywać, Alice. Och, jaka z niej niegrzeczna dziewczynka. Dzieci, poznajcie Alicję. Bądźcie mili. Ach, dzieci na pewno pokochają tę owsiankę.
Juhu! Udało mi się! Och, co za nuda! Teraz się dobrze bawię. Ła, moja wieża! Mam nadzieję, że jesteście gotowi na obiad. Śmiało, zajadajcie, dziewczynki. Chcę się bawić! Pobawmy się! Daj mi to, to moje. O, mamusiu! Ha, ale z ciebie beksa. Kochanie, nie płacz. W końcu znajdziemy twojego puszka. A teraz może pobawisz się jeszcze trochę? To teraz moja zjeżdżalnia. Mamo! Nie martw się, kochanie, jestem przy tobie. Oczyścimy cię, dobrze? Widzisz? Jesteś jak nowa. Chodźcie, kto chce się ze mną bawić? Masz ochotę na przejażdżkę, Mary? Wiedziałam, że ci się spodoba. Dobrze, dzieci, mamy nową dziewczynkę w naszej klasie. Poznajcie Alice. Alice? O, tylko nie ona. Hmm, szkoła jest taka nudna. Dzisiaj zaczynamy nowy przedmiot. Otwórzcie podręczniki i... Matematyka to świetna zabawa. Ale ja po prostu nie mogę poradzić sobie z Alice. Co ja teraz zrobię? Nie martw się, kochana. Pomożemy ci. O, dziewczyny, to takie słodkie z waszej strony. Teraz to wygląda apetycznie. Chyba zapomniałam witamin. Zaraz wracam. O, Alice, cześć. Wybacz, trochę się spieszę. Aha, to są moje witaminy. Hmm, zwolnij trochę, ofiaro. Aui! Ech, dokładnie wiem, kto za tym stoi. Wow, Mary! Fajnie z twojej strony. Dziewczyny, ona znowu mi dokucza. W porządku, czas dać jej nauczkę. Jesteś bardzo niemiła, Alice. Nigdy więcej nie znęcaj się nad Mary. I już, kochana, problem rozwiązany. Dzięki, dziewczyny. Jesteście najlepsze. Haha, cóż, do jutra. W porządku, zaproszenia na imprezę są prawie gotowe. Hej, dziewczyny, przyjdziecie na moje urodziny? Oczywiście, że tak, Mary. Co? Ktoś powiedział urodziny? O, będzie tak fajnie. Cześć, Penny. Chciałabym zaprosić cię na moje urodziny. Haha, jasne, przyjdę. Nie możecie sobie pozwolić na przegapienie mojej imprezy, kochani. Wow, założę się, że będzie świetna zabawa. Haha, tak, nie pozwolę na to, kochana.
A halo? Tak, tu mama Mary. Moja biedna córeczka właśnie się rozchorowała. Obawiam się, że impreza jest odwołana. Teraz dostaniesz za swoje. Juhu! Hurra! Ale zabawa! Co? Jest chora? Jakie to dziwne. Była zupełnie zdrowa. Widziałyśmy ją przed chwilą. Ha, wezmę to. Co? Mówi pani, że chora? To straszne. O, biedna Mary. O, gdzie są wszyscy twoi przyjaciele? Już prawie czas. O, nikt mnie tak naprawdę nie lubi. Powinniśmy odwiedzić Mary. Haha, będzie taka zaskoczona. Mary, myśleliśmy, że jesteś chora. Tak, twoja mama dzwoniła do nas wcześniej. Co? Nie wydaje mi się. W każdym razie to oznacza, że możemy zacząć imprezę. Wszystkiego najlepszego, Mary! Hej, Mary, chcesz się dzisiaj spotkać? <laughs> Zabierasz mnie na randkę, Jack? Z przyjemnością. Muszę tylko najpierw tu posprzątać. O, Jack, jesteś najlepszy. Tak bardzo cię kocham. Rany, uwielbiam tańczyć. Co? Ślub? Gratulacje, baby! Zostańmy razem na zawsze, Mary. Nie pozwolimy, by cokolwiek stanęło między nami. Och, znowu muszę iść do pracy. Ups, nie chciałam. O, no i po pizzy. Czas zacząć od nowa. Uff, o, po prostu mam pecha. Hmm, dobra, gdzie powinnam pójść? A, naprzód, ku przygodzie! Hej, już mi się tu podoba. Chyba znalazłam pracę moich marzeń. Heh, nie masz mi tego za złe, prawda? Hej, stój! To moje! Słucham? Jestem tu w sprawie pracy pokojówki. Cześć, jestem Lily! A ja Emily. Alice, to ty? Jesteś w samą porę. Przydałaby mi się pomoc w sprzątaniu. Możesz zacząć od razu. Haha, jestem w tym świetna. To miejsce będzie lśnić w mgnieniu oka. O tak, to idealna okazja do zrobienia psikusa. To będzie świetna zabawa. O, o. Dobra, kto to zrobił? Powiedzcie mi natychmiast. Chyba wiem. Dziewczyny, tak bardzo za wami tęskniłam. Och, nie uwierzycie, kogo mam za pokojówkę. To Alice. I tak bardzo się zmieniła. Hej dziewczyny, myślicie, że tak umiecie?
Oh, wow.
Wow, jesteś niesamowita, bestii! Wasze napoje. Dziękuję, Alice. Hej, chcesz popływać? Czy to nie fajne? Haha, czuj się jak u siebie, Alice. W porządku, posprzątajmy trochę. To takie proste. Lepiej uważaj, Alice. Mamy dla ciebie niespodziankę. Cześć, Alice. Co teraz planujecie? Au! Och, jesteście takie niegrzeczne. A ona po prostu nie ma poczucia humoru. <laughs> To jeszcze nie koniec. Czas na nasz popisowy numer. Co tu się dzieje? Znowu wy, dziewczyny? Poważnie? Chyba niedługo odejdzie. Pomóż mi, siostrzyczko. Nieźle, udało się. Haha, czas zacząć to przedstawienie. O nie, pomocy! Emily źle się czuje! Dziewczyny, co się stało? Po prostu nagle zachorowała.
Huh?
Hej, potrzebujemy tu lekarza! To nagły wypadek! Dzięki Bogu, że pani jest. Zaraz, dlaczego... Czy ty właśnie nie... Co to był za głupi żart, proszę pani? Ale przysięgam, one próbowały... Dobra, dziewczyny, to była przesada. Hej, Alice, dajmy już spokój tym kłótniom, co? Tak, jasne. Możemy zostawić to w przeszłości. Dobra, dziewczyny, słuchajcie. Alice jest moją koleżanką. To znaczy, że nie powinnyście jej robić więcej psikusów. Zrozumiano? Tak, mamusiu. Przepraszamy, Alice. Jestem pewna, że teraz się dogadamy, dziewczyny. O, ciekawe, kto to może być. Przepraszam, czy to tutaj mieszka Courtney? Obawiam się, że pomyliłaś domy.
Shoo.
Cześć, poproszę jedną kawę. O, o, co za doborowe towarzystwo. Wyglądasz czarująco, panienko. Dzięki. <laughs> A teraz przepraszam, ale muszę lecieć. Ach, jaką mamy dziś wspaniałą pogodę. O tak, to idealna okazja na randkę. <laughs> Ale nie dzisiaj. Dzisiaj idę na zakupy. Muszę wyglądać jak najlepiej. Kochanie, to jest niesamowite. Martin? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Wiem, co tu się dzieje, Martin. To oficjalnie koniec. Jak mogłaś mi to zrobić? Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. O nie, przepraszam. Och, kochanie, nie mogę uwierzyć, że w końcu możemy być razem. Tak bardzo cię kocham. Niespodzianka! Alice, wróciłem! Tęskniłaś? O nie, to Jack! Dobra, musisz się schować.
Kochanie, gdzie jesteś? O, co tu zrobić? Nie martw się, Tyler, wszystko będzie dobrze. Tylko bądź cicho. O, nie spodziewałam się, że wrócisz tak szybko. Wygląda na to, że moja podróż służbowa minęła szybciej niż się spodziewaliśmy. Co powiesz na romantyczną kolację? Fiu, prawie nas przyłapał. Spotkajmy się innym razem, Tyler. Nie mogę uwierzyć, jaki ufny jest ten głupiec. O, dziecko zaraz się urodzi. Musimy działać szybko. O, co tak długo? Wszystko w porządku? Gratulacje, to zdrowa dziewczynka. Przywitaj się. To twoja córka. Cześć, Emily.
Ah.
Czy ona nie jest wspaniała?
Oh.
Wróciłam. Kochanie, będziemy teraz rodzicami. E, wybacz, ale naprawdę muszę teraz o siebie zadbać. Ach, ona mi przeszkadza. Zrób coś już. Chodź tu, Emily. Tata jest przy tobie. Hihi, będę najładniejszą mamusią. Yy, kochanie, nie martw się, Emily. Przejdziemy przez to. Miłe zakupy na pewno mnie rozweselą. Mam już dość tych zabawek. To jest strefa tylko dla mamy, dobrze? <laughs> W końcu dbanie o mój wygląd jest bardzo ważne. Jestem tutaj, Emily, nie płacz. Co? Coś się stało? Uspokój się, poszukajmy twojej mamy. Kochanie, Emily znowu płacze. Zajmij się nią. Pospiesz się i uspokój ją, Jack. Jestem teraz bardzo zajęta. Tak, kochanie, oczywiście. Ach, dzieci to same kłopoty. Hej, Tyler, możemy się wkrótce spotkać? Chyba już wiem, co robić. Jesteś głodna, prawda, kochanie? Śmiało, wcinaj. Czy nie jesteś po prostu najsłodsza? Yy, z wyjątkiem tego. Szybko, przebierzmy cię. Jesteś gotowa? Nie martw się, damy radę. <laughs> To takie proste. A teraz chodźmy do spania. Słodkich snów, Emily.
Mm.
Och, Tyler, nie mogę się doczekać, kiedy znów cię zobaczę. O, o, tylko mi nie mówcie, że zaspałam. Przecież dzisiaj są moje urodziny. Ciekawe, jakie prezenty dostanę. Powinnam wyglądać jak najlepiej na imprezie.
Hej, mamo, pamiętasz, jaki mamy dzień? Mm, dzień wypadu na zakupy? Nie, to moje urodziny, mamo. Ach tak, racja. Masz tu prezencik. Czy to szczotka? No tak, bardzo praktyczna, prawda? O, mamo, nie mogę uwierzyć, że zapomniałaś. Z tobą zawsze jest tak samo. Wszystkiego najlepszego, Emily. Jesteś gotowa na przyjęcie? O, tato, pamiętałeś! Proszę bardzo, kochanie. Zupełnie nowy tablet. Dokładnie taki, jak chciałam. Wiedziałem, że ci się spodoba. A teraz zróbmy zdjęcie na pamiątkę. Dzięki, tato. Jesteś najlepszy. Och, ale jeszcze nie skończyliśmy świętować. Nie ma mowy. Nie zapomniałaś o piniacie, prawda, kochanie? <laughs> Hehe, dam radę. Prawie, już prawie. Juhu! Udało mi się! Emily, jesteś niesamowita. Tak bardzo cię kocham, tatusiu. To były najlepsze urodziny w moim życiu. Nie zapomnij o naszej dzisiejszej randce, kochanie. Nie mogę się doczekać, aż znów cię zobaczę. Och, kochanie, masz przed sobą świetlaną przyszłość. Wygląda na to, że mój szef potrzebuje mojej pomocy. Nie martw się, niedługo wrócę. Będę bardzo za tobą tęsknić, tato. Do zobaczenia, kochanie. Proszę, wróć szybko, dobrze? W porządku, Tyler. Mam nadzieję, że jesteś gotowy na rozpoczęcie naszego nowego życia w Toca Boca. Co? Kim jest Tyler? A co z nami? Muszę dojść do sedna sprawy. Nie możemy tracić czasu. Zacznijmy się pakować. W porządku. Niczego nie zapomniałam, prawda? O nie, to straszne! Co ty planujesz, mamusiu? Cóż, jestem gotowa na moją podróż. Nadchodzę, Tyler. Proszę, niech to nie będzie to, co myślę. Naprawdę mam nadzieję, że się nie spóźniłam. Mamo, zaczekaj! Och, nie mam teraz czasu na muzykę. Przepraszam, nie chciałam. Cóż, świecie awatara, żegnaj. O nie, jest tak, jak podejrzewałam. Wygląda na to, że w końcu dotarłam. Więc jak wyglądam? Świetnie, prawda?
Hello.
Tu jesteś, kochanie. O, Tyler, tak bardzo za tobą tęskniłam. Może zabiorę cię na wycieczkę po okolicy? Możemy zacząć od romantycznej kolacji. Haha, podoba mi się ten pomysł.
Nic już nie stanie między nami. Muszę powiedzieć o tym tacie. W porządku, otwórzcie zeszyty i... Przepraszam, muszę odebrać. Co się stało, Emily? Tato, musisz się pospieszyć i wrócić do domu. Jestem teraz bardzo zajęty, kochanie. Porozmawiamy wieczorem. W porządku, kontynuujmy. O, co ja mam teraz zrobić? Co ty wyrabiasz, mamusiu? O, to najlepsza randka w moim życiu. O, o, ktoś do mnie dzwoni. O, to Emily. Jestem bardzo zajęta. Nigdy więcej do mnie nie dzwoń, słyszysz? Kto to był, kochanie? A, nikt ważny. <laughs> Cóż, kontynuujmy tę randkę. Jak mogłaś nam to zrobić, mamusiu? No dobrze, ja też odchodzę. Dalej, mamo, proszę, odbierz. Masz, kochanie, to wszystko dla ciebie. Co? Znowu? Jesteś absolutnie nieznośna, Emily. Na czym to skończyliśmy, kochany? Właśnie dochodziliśmy do najbardziej ekscytującej części. Odkryję prawdę. <laughs> Hej, to miejsce jest całkiem fajne. Co podać, panienko? Poproszę jedną babeczkę Toca Boca. Proszę, smacznego. A teraz bierzmy się do pracy. Mamo, w końcu cię znalazłam. Mamo! Mamo! He? To niewiarygodne. Emily, co ty tutaj robisz? O, mamo, jak mogłaś być taka podła? Chyba zostaliśmy przyłapani. Emily, zaczekaj! Zdradziłaś nas oboje, mamo. Proszę, tato, naprawdę cię teraz potrzebuję. Najpierw dodajemy, potem odejmujemy, a potem... Przepraszam, to zajmie tylko chwileczkę. Emily, skarbie, jestem teraz bardzo zajęty. W Toca Boca? Zaraz tam będę. Wybaczcie, dzieci, będę musiał wcześniej zakończyć lekcję. Cóż, to będzie długa podróż. Nie martw się, Emily, już jadę. Kochanie, co się stało? To mama, ona cię zdradziła! O, to straszne!
Hmm.
Jack, ty też tu jesteś? O, Alice, tak bardzo cię kochałem.
Mhm.
A ja ciebie nigdy nie kochałam. Nic tu po nas, tato. To chyba pożegnanie, mamo. Tak, mam nadzieję, że już nigdy was nie zobaczę. W końcu możemy być razem, kochany. Alice, czy ty właśnie porzuciłaś własną córkę? Nie sądzę, żebym mógł z tobą zostać po tym wszystkim. Co? Gdzie ty idziesz? Proszę, Tyler! Jestem w tobie taka zakochana. Przepraszam, dobrze się pani czuje?
Hmm.
Haha, dzisiaj jest świetny dzień na spacer, prawda?